Witam serdecznie całą widownię z tej strony oczywiście DEYV, a w dzisiejszym odcinku przetestujemy maila widza, ponieważ jeden z was wysłał mi właśnie takiego maila, zobaczcie. Konto Friza, hej DEYV, oglądam cię na YouTubie, udało mi się znaleźć hasło do Friza na konto w Minecraft, masz je tutaj poniżej. No i mamy podanego jakiegoś maila i jakieś dość sowite hasło. Dziękuję bardzo serdecznie za udostępnienie tego konta, sprawdzimy dzisiaj, co się na nim znajduje. Jak doskonale wiecie, Wersow kilka dni temu ogłosiła, że będą mieli dziecko z Frizem. Serdecznie zapraszam na ich Instagrama, ponieważ tam wrzucili fotkę i ona ma już prawie milion lajków, kiedy to nagrywam. Tam jeszcze trochę brakuje, więc wbijajcie wszyscy i dobijmy tam milion lajków. Fajna sprawa, nigdy nie widziałem, żeby ktoś poza piłkarzami czy tam jakimiś osobami tak stricte sportowymi idącymi na cały świat miał pod postem milion lajków. To, to jest mega duże wyróżnienie. Nawet nie wiem, czy nie pierwsze w Polsce, więc jeżeli macie Instagrama, serdecznie zapraszam, dobijmy bańkę. A ja oczywiście biorę się za wpisanie danych, danych w sumie do Minecrafta, no i sprawdzimy, gdzie po prostu nas to wyrzuci, bo może to być naprawdę mega mocne. Oglądajcie oczywiście do samego końca. Okej, słuchajcie, znajdujemy się na koncie w Minecrafcie, wszystko, wszystko, proszę, powinienem powiedzieć, poszło bezproblemowo. Wejdźmy sobie na światy single player. Ja na koncie Friza byłem już jakiś chyba rok temu, jak nie nawet troszkę więcej. No i zobaczmy, co się od tego czasu pozmieniało. Okej, single player, a więc mamy tak, statuetka, Tropical Baby, trzydzieści dwa, pokój dziecka, creative, domek, mapka. Co jest w ogóle? Dobra, wbijamy oczywiście po kolei, zaczynając oczywiście od świata mapka. Okej, jesteśmy na tym świecie, nie wiem dlaczego wszędzie tu są dosłownie te takie bloki. Co to jest w ogóle? Fire Toys! Co? Ej, czekajcie, ja sobie tylko pozwolę, a dobra, no nie pozwolę sobie, bo nie mam jak tutaj zmienić Creative'a, ale dobra, to to weźmy sobie Night Vision, bo wydaje mi się, że to tutaj będzie bardzo potrzebne. Ej, to jest pierwszy świat dopiero! Pierwszy świat! Ej, to jest... Co to jest? To jest jakieś wejście do czegoś. Co wy gadacie? Dobra, no musimy to niestety tak zniszczyć, ale ogromne. To jest jakiś sklep z zabawkami, czekajcie! Ja ustawię większy render distance, żeby nam się... Ja cię nie mogę, panie! Co tu się odwala? Patrz, jaka choinka, jaka świnia! Dobra, nie, tu jest tyle do oglądania, dobra. Lecimy po kolei, naprawdę, dobra, co my tutaj mamy? To jest Alex chyba, to jest Enderman, tutaj mamy Creepera, Skeletona, tu jest jakiś duży Steve Zombiak i to są normalnie zombiaki na tym, patrzcie, jakie one są małe w porównaniu do takich wielkich budowli. Ja nie mogę, co za ogromny, ogromny świat. Tu mamy jakieś zabawki, to jest po prostu chyba sklep z zabawkami dla dziecka. Tam jest jakiś statek, z tego co widzę, tu jest choinka.
Jaka wielka, tu jest w ogóle cały taki dywan. Tutaj mamy w ogóle jeszcze samochodzik, ej, tutaj by można było normalnie nagrać chowanego. Przecież tutaj można nagrać chowanego i on będzie ekstra. Jakie to jest dobre. Tu jakieś pacynki, tu jakieś zabawki kolejne. Tu jakaś półka, ja nie mogę, nie, ja ten świat muszę jakoś zdobyć i po prostu nagrywam tu chowanego, nie? Bo to jest po prostu za mocne, nie? Za mocne. Tu jest szafa w ogóle ledwo otwarta, no patrzcie, jakby się tu można było skryć. I tu by się widziało kogoś, kto leci, nie? I szuka. Ja, tu są w ogóle jeszcze rowery, tu jest jakaś mapka, gdzie jest zbudowany świat w Minecrafcie. Ja! I on wygląda tak normalnie, patrzcie, on wygląda totalnie normalnie, ale przy tym wielkim świecie tu nic nie wygląda normalnie. Ja nie mogę, co za ogrom! Jeszcze jest sprzedawca Mikołajem. Nigdy nie widziałem tak gigantycznego świata w Minecrafcie. To jest po prostu coś niesamowitego. Samolot tu nawet lata. Tu są jakieś, to jest jakiś zamek chyba dla, dla zabawy. Tu są jeszcze jakieś, nie wiem, jakieś chyba po prostu buteleczki z czymś w środku. Eee, chyba to są po prostu jakieś, nie wiem, tutaj Pokemony albo jakieś figurki może będą w środku. Tu są ciastka, mleko normalnie jest, a w mleku co? O nie, insekta mamy w mleku. Wyłaź stąd, frajerze, bo nas zatrujesz. Tu ciastka, tutaj kasa normalnie, tu jeszcze jakiś tor i rakieta. Ja nie mogę. Co za przeolbrzymi świat. Ej, napiszcie w komentarzu, my oczywiście jesteśmy Frizem. Napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście odcinek tutaj schowanego. A ja wam powiem, że no nie bez powodu chyba tutaj są zabawki. No Friz za niedługo będzie musiał zaopatrzyć się w dużo zabawek, więc naprawdę wow, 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 wow. Ja po prostu nie mam słów, nie? Dobra, wychodzę, bo się zakocham w tym świecie. Lecimy do następnego, jakim jest po prostu domek. Kolejny świat przed nami, no jest to zwyczajny domek. Dobra, ten świat jest już o wiele mniejszy, jakoś inaczej się też na niego patrzy. Jest to chata, czy to jest chata od ekipy? Chyba nie, ale wow, jakie to jest przeogromne i może Friz kiedyś w przyszłości chce taką chatę wybudować. Dobra, mamy tutaj helikopter, jak doskonale wiemy, no on tam robi sobie te e, patenty. Nie wiem, czy dokładnie na, to się chyba śmigłowiec w ogóle nazywa, nie helikopter, to co on tam robi. E, w każdym razie wiem, że też tam skacze ze z tych, kurde, różnych powietrznych akrobacji. Ja się na, na tym tam nie znam, ale mniej więcej kiedyś tam widziałem, więc może dlatego tu też mamy helikopter. Tutaj mamy jakieś takie boisko zwykłe, taka chyba zwykła sprawa do tenisa, tak mi się wydaje. Tutaj chyba do siatkówki. Tutaj w ogóle jeszcze jest do golfa chyba, tak? To, to mi się wydaje, że to by może było do golfa. Tutaj jest chyba do piłki. Jakie to jest w ogóle gigantyczne! Jaka to jest chata! Dobra, sprawdźmy, co jest w środku. A, środek taki mech. Ej, no! Tak się zapowiadało! A tu takie coś w środku, no bez jaj, to jest strasznie małe te pomieszczenia. Ej, no nie, tak zwalić, nie! Znaczy dajcie znaka w komentarzu, co uważacie, no moim zdaniem potencjał totalnie niewykorzystany, ale widać, że ta chata była chyba budowana bardzo dawno temu, bo nie ma tutaj nawet użytych jakichś nowszych bloków, e, ale ogólnie oceniam całą chatę na bardzo fajną. Tu jest jeszcze jakaś latarnia, chyba tak to można nazwać, albo Tu są jeszcze, patrzcie, małe śmigłowce i taki hangar na tu są czołgi! Co jest w ogóle? Dobra, nie mam pojęcia, co to tutaj robi, ale wygląda to kosmicznie. Wow, naprawdę fajny świat. Taki sportowy, dla takiego typowego sportowca. Nie wiem, czy Friz się na takiego kwalifikuje, jeżeli tak, to spoko, ale no taki typowy, ja bym powiedział, że to jest bardziej taka chata Roberta Lewandowskiego, nie? Co coś w tym stylu, że tutaj może on by bardziej się odnalazł, chociaż nie ma boiska do piłki nożnej, więc tutaj na pewno Robert by znalazł jakiś minus. Ale tak fajnie oświetlone to pa panelami słonecznymi, więc spoko, energooszczędna również sprawa. No i muszę przyznać, ładne, ładne, jeszcze tutaj w e, garażu pewnie Merol, chociaż teraz to chyba raczej Opel. Ładne, ładne, bardzo ładny samochodzik. Tutaj niestety garażu nie jesteśmy w stanie otworzyć. Tu jest chyba jakieś przejście do niego, tak? Tak, takie typowe, bardzo malutkie, więc co najwyżej tam by się chyba jakiś motorek zmieścił. W każdym razie bardzo fajne, spoko sprawa, a my oczywiście przechodzimy do kolejnego świata, a kolejnym światem, widzowie, jest świat nazwany Creative. Słuchajcie, na kolejnym świecie nie mamy dosłownie nic. Jest tutaj pusty świat Creative, tutaj tylko coś takie zbudowane, ale to nie wiem, czy to jest w ogóle potrzebne. Tam jest jeszcze jakieś drzewo, ale nie wydaje mi się, żeby to był cel takiej mapki. Wydaje mi się, że jest to po prostu zwykły świat Creative. Każdy z nas taki posiada do po prostu zbudowania sobie tak testowo kilku rzeczy, ale nie gra po prostu na nim i wydaje mi się, że to jest właśnie jeden z takich właśnie światów, bo jak widzicie, dosłownie nic tutaj nie mamy niestety, ale muszę przyznać, że nawet teren spoko się wygenerował, bo na przykład tutaj takie drzewko, można byłoby coś z tego wykminić i to w ogóle znowu lewitujące bloki. Ja w ogóle w Minecrafcie nie rozumiem, jak coś takiego jest w stanie się wygenerować. No ja po prostu, no czapki z głów, no nie mam pojęcia, jak to działa, ale jakoś ten Minecraft tak... O nie! Tu się zaczyna palić wszystko, dobra, nie, to my szybko z tego świata wychodzimy, bo jeszcze coś tutaj zepsujemy, a tego byśmy bardzo, bardzo, bardzo nie chcieli, więc wbijamy na kolejny świat o nazwie Pokój Dziecka. O kurde, ale gigantyczny pokój, zobaczcie, to są drzwi, takie gigantyczne, na dole mamy dywan, tutaj w ogóle mamy warcaby chyba, bo raczej szachy to nie są. Jaki fajny obrazek, patrzcie na to, ale super sprawa. Tutaj jest butelka do mleka, tu jest jakaś szafa, tutaj jest świnia, tutaj jest normalnie taka kołyska, ale kozak sprawa i tu se siedzi prawdopodobnie, bo to jest lalka albo dziecko, nie jestem, chociaż nie, to jest chyba raczej lalka po prostu. Tutaj mamy jeszcze jakąś piłkę, tutaj są po prostu jeszcze jakieś takie zwyczajne zabaweczki, ta nawet przypomina żabę, ta chyba bardziej lisa, nie wiem, co to są za zwierzaki, chyba króliki nawet. Tutaj mamy taki domek dla lalek, bardzo sensowny, bardzo ładny, no i powiem wam, że w porównaniu do całego pokoju to on się wydaje naprawdę mega mały. E, tutaj mamy jeszcze książki u góry powieszone na półce, bardzo spoko sprawa. Ej, mega ten pokój wygląda, ogólnie jest świetny, moim zdaniem najlepszy jest ten obraz, ten obraz po prostu jest genialny, ja taki obraz chcę mieć w pokoju, zamiast tego chcę mieć taki obraz w pokoju, on wygląda idealnie. A tutaj mamy po prostu zasłony, no i one akurat nam nic ciekawego nie zasłaniają, bo zwyczajny, zwykły, płaski świat. Ta całość też jest oświetlona właśnie glowstone'em, ale mamy tutaj nałożony efekt Night Vision i to w ogóle na dwa dni, więc raczej on się nam szybko nie skończy. Żyrandol jest zrobiony, a nie, to są te takie, to nie jest żyrandol, to jest taka Takie ding, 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 co jest nad łóżeczkiem zawsze, tylko to widzę, że to jest przytwierdzone do sufitu, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, chyba tak ludzie nie robią, ale, ale, jak ktoś chce, to czemu nie? No i tutaj ta świnka skarbonka prawdopodobnie na oszczędności, zobaczmy, czy w środku są jakieś talary oszczędności, mamy coś? Niestety totalnie nie, totalne zero, więc niestety nic tutaj nie ma w środeczku, w butelce oczywiście mleko, no a tak poza tym bardzo ładny świat, nie wiem, do czego tylko służą te tutaj te, te takie kółeczka. Może to są jakieś wieszaki na jakieś ubrania. Właśnie, bo... A nie, jest szafa w sumie, no to jest gdzie ubrania dać. Hmm, no to nie wiem, co to jest. Tutaj jeszcze mam jakąś kulę, zobaczmy, co jest w środku, może coś się skrywa. A nie, zwyczajna taka kula do zabawy, okej. Jeszcze sprawdźmy, czy w misiu coś jest, bo też widzę, że ma wejście. Ale chyba nie. No nie, totalnie nic nie mamy w misiu. No i też widzę, że nie respią się tutaj potwory, więc jak dla dziecka bardzo spoko. E, więc no to chyba tyle. Tak naprawdę tu jest jeszcze jakieś... To jest jakieś takie zwykłe, kurde, chyba wejście na prąd. A za drzwiami coś mamy? Sprawdźmy. Nie, po prostu dalej zwykły płaski świat. Więc taki zwykły pokój, bardzo ładny, mi się podoba, klimat dla dziecka idealny, ale przed nami, bo to oczywiście nie jest koniec. Zostały nam chyba trzy światy, tak? Trzy albo nawet i trzy, cztery, nie, chyba trzy, trzydzieści dwa, to kolejny świat. No i nieelegancko pada nam deszcz, w dodatku wchodzi nam wieśniak, ale w tym świecie widzę, że to jest po prostu miasto. A przed nami jest chyba jakiś naprawdę sensownie duży sklep, ponieważ widzę, że tutaj naprawdę jest spory ruch, wieśniaki wbiją się po prostu o wejście tutaj. Mamy tutaj jakiś chyba market to jest, tak mi się wydaje, bardzo dużo tutaj głów różnych, co chyba ma symulować po prostu przedmioty. E, dalej mamy tutaj też jakieś szkieletonowe czaszki, a tutaj po prostu jakieś takie inne rzeczy. Bardzo ładny świat, muszę przyznać, tylko troszeczkę niewykorzystany chyba potencjał miejsca. Tutaj bardzo dużo miejsc parkingowych. Dalej, o! Tam jest sklep z zabawkami chyba! Dobra, lecę tam jak najszybciej, nie? Bo tutaj te sklepy to spoko, ale tu jest sklep z zabawkami, patrzcie! Tak przynajmniej tak mi się wydaje, no toys, no toys, no to toys to zabawki. Siema! Dzień dobry! O kurde, no jest tutaj, powiem mocno. Dałoby się w sumie tutaj umieścić jeszcze kilka innych przedmiotów niż tylko terakoty i jakieś głowy, ale i tak wygląda to bardzo fajnie, no daje taki sklemat, taki klimat jednak sklepu z zabawkami dla dziecka, więc spoko bardzo sprawa. Jedyny minus tutaj, no to nie ma pracowników, nie ma ludzi tak jak tam, mogli być jacyś ludzie na przykład tutaj, no a toalety jak wyglądają, oj, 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 no dobra, no ja powiem szczerze, że ja w takiej toalecie nie chciałbym się załatwiać, a w dodatku pada na dworze deszcz, więc to też nie jest takie zachęcające ogólnie do wychodzenia z domu, żeby robić zakupy w takim sklepie. Zobaczmy, co mamy dalej. To jest chyba jeszcze policja, tak? Czy to jest, nie, to jest jakaś biblioteka, okej, dobra. No to biblioteka, muszę przyznać, wyszła chyba najlepiej, no bo zobaczcie, są książki, są kasy, e, więc taki sklep bardziej z książkami chyba, a nie biblioteka, bo skoro są kasy, no to jednak chyba tak na to by to sugerowało. No i muszę przyznać, wygląda to bardzo sensownie, bardzo ładnie, ale na mnie i tak chyba największe wrażenie zrobił ten pierwszy świat. Ten pierwszy świat po prostu jest chyba nie do pobicia. Zobaczymy jeszcze, bo mamy chyba dwa światy, chyba na mapce byłem, tak, na mapce byłem, więc teraz statuetka i Tropical Baby, zobaczmy, co jest tam. Świat wczytał się wręcz błyskawicznie i mam niestety tutaj survivala, będę musiał go niestety zmienić. Niestety na survivalu nie dałbym rady tutaj na to...
Jakie fajne! Zobaczcie, to jest po prostu wózek, w którym jest, no tak jak nazwa wskazuje, Tropical Baby. Zobaczcie, w środku jest woda, a tam dalej jest normalnie kaczka. Tutaj jest jakiś dzieciak w, w tym takim kurczę kółku do pływania. Ej, powiem wam, mega śmieszna sprawa, bo kiedyś Friz, jak doskonale wiemy, tam ucinał chyba dach jakiegoś samochodu, wlewał tam wodę i robili z niego taki jeżdżący samochód. No to co? No to teraz pora może, żeby w wózku taką wodę zrobić i zrobić, kurde, te, takie coś tutaj, jak jest tutaj pokazane. Mega spoko sprawa, śmieszne i bardzo fajne. No, moim zdaniem zbudowane jest to idealnie, wręcz ślicznie jest to zbudowane. Tutaj mamy jakieś palemki. Jest totalny klimat. Jakbyście coś takiego zobaczyli, no to jest coś takiego, że no fajny klimacik. Mamy tutaj jeszcze zamek z piasku zbudowany, jakieś łopatki, mamy też flagi o czerwonym koloru akurat tylko, a tutaj jeszcze z drugiej strony wystają po prostu jakieś pnąca, jakieś liście, jakieś tropikalnych właśnie takich rzeczy. Drzewo dość wysokie, tutaj są chyba też kokosy w środku, więc mega fajna sprawa, a tutaj jest po prostu jakaś taka zwykła pochodnia, która ma wyglądać no jak pochodnia po prostu. Bardzo fajny świat, mega ładny. Ej, teraz mam dylemat, czy to jest lepsze, czy ten pierwszy pokój. Oczywiście wy w komentarzu napiszcie, co waszym zdaniem było najładniejsze, a przed nami w tym momencie ostatni świat już dzisiejszego odcinka o nazwie Statuetka. I tutaj po prostu nie mamy nic innego jak zwykłe statuetki, a więc mamy tutaj po prostu jakiegoś eleganckiego Endermana, mamy tutaj sensownego Steve'a. Aha, to tylko te kilka jest, okej, dobra, czyli mamy Steve'a, który tak wyciąga miecz naprzód, jest Endermanik z takim małym, słodziutkim e, kawałeczkiem dirta, jest też jakiś ring i mamy też Shulker Boxa. Shulker Box chyba moim zdaniem wyszedł najlepiej, nie wiem, najbardziej mi się jakoś z tego wszystkiego tutaj podoba, chociaż Enderman też ma jakiś taki swój urok. A wy widzowie, jeżeli wam się podobał ten odcinek, napiszcie w komentarzu, e, dajcie też znaka, czy myślicie, że to było prawdziwe konto Friza, czy też nie. Mi się wydaje, że mogło być prawdziwe, no jednak widz chyba by mnie nie okłamał i wysłał prawdziwe pasy, ale to dajcie znaka w komentarzu. My się widzimy oczywiście jutro na kolejnym odcinku, a ja wam dziękuję za oglądanie, do zobaczenia i pamiętajcie o subskrybowaniu tego kanału.